Cześć, jestem Shelly i witam was w moim dniu w Brawl Stars. Najpierw muszę zebrać Power Cubesy, a potem idę na solo. O hej siostra. Zjadę cię poko.
Chyba śnisz.
No to widzimy się w następnej walce. W poprzedniej rundzie mi nie poszło, ale mam nadzieję, że tam i wyjdzie. Idziemy na środek. Spadaj stąd Colt, to moje skrzynki.
No chyba nie.
O, kolejny Colt zabiera moje skrzynki. Idziemy po energy drinka. Team Colt mnie atakuje. Poprzednia runda wyszła mi trochę lepiej. Osiema Leon.
Spierdalaj.
Okej. O nie, kolejna legenda. Zaraz cię dojadę, Spike.